Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Henry'ego Stickmana, tym razem Completing the Mission. No, kolejny epizod. No, zachęcam do subskrybowania, z góry dziękuję, do lajkowania tego filmu. I w opisie będzie link do mojego Discorda i do kolegi, do kanału kolegi, z którym tworzę tego Discorda. No i tyle w sumie mam do powiedzenia. Kontynuujemy grę. To będzie ostatni odcinek z serii 7 odcinków chyba, albo 6, jeśli się nie mylę. No, wiecie, o co chodzi. Będzie z tej gry dużo odcinków, bo będzie 1, 2, 1 odcinek, drugi odcinek, trzeci, czwarty, piąty i tak z każdym 5, 10, 20 odcinków będzie co najmniej z tej gry. Nie, bo będzie tu 4. Tu na przykład mamy 2 odpuszczone. Tu mamy wszystkie 4, a tu mamy też 4, więc będzie mniej ich odcinków z tej gry, ale dobra, i też zobaczymy, które będą, jak one będą trwały. No, nie przedłużam. Zacznijmy od pierwszej 1-1. Okej, oni nas uratowali, dobra, oni nas uratowali z airshipu. O to tu chodzi, uciekliśmy sami łódką, okej. Dobra.
Message to all recent players. I'm hosting a test for most recent message. This is a Code 12 broadcast. The remnants of the Top Hat Clan have been seen mobilizing near the Dogo Bogo jungle.
Dobra.
Rumors are they are attempting to launch an orbital satellite of some kind.
Dobra.
Unconfirmed reports are telling us they are shipping their assets by train to this base in the jungle. These assets include all treasures and artifacts they have stolen throughout the years.
Mogę dać głośniej? Nie.
Now, these treasures are worth quite a lot of money, so we gotta make sure we do this nice and neat.
Już zadowolony chłopak. Zadowolony będzie z tego.
No stowaways here. This is Checkpoint Inspection Team 5. We are all clear.
Dobra, mamy tutaj ten.
Roger that. We'll be heading out here in just a hot second.
My sobie oglądamy z daleka. Oczywiście, zaczynamy. Najpierw sobie kliknijmy może menu. Fuck. Play. Przez przypadek kliknąłem źle. Chodziło mi o mapę.
A, nie wiemy. Przecież, bo tu mamy, dobra, wybory. Tu mam ten. Dobra, może będzie w sumie mniej odcinków. Zobaczymy, ile będzie odcinków, bo to wszystko zależy. To wszystko zależy, ile będzie na przykład jedna taka runda, no to może trwać krótko. Skip. Dobra, to oczywiście, że prop.
Well, I suppose we should hop in. Yeah, it's about time. Hey, was that bush always there? I'm not sure. I'll give it the test.
A, super, podpalili to, fajnie.
Oh, it was a fake.
Fajny pomysł. Oryginalny bardzo. O nie, nieważne. Bardzo oryginalny pomysł. Mapa. Dobra, no to co? Magic Hat!
Well, I suppose we should hop in. Yeah, it's about time. All right, I'll get the door.
Na serio to zadziałało. Myślałem, że to nie ja pamiętam, przecież w tej grze się nie myśli, jak to może...
You were standing right.
W tej grze każda głupia rzecz zadziała.
Someone there? Hey, you there.
Oczywiście każda głupia rzecz zadziała. Zapomniałem, że to jest tego typu gra.
Well, I suppose we should hop in. Huh?
Że rzecz, która jest w miarę realna, żeby przeszło, to nie, ona nie zadziała, ale ta, która jest najbardziej nieprawdopodobna, to nie zadziała.
How did we lose one? I think you should throw it in the cart, just to be safe. Ah.
Zapomniałem o tym, że tak trzeba myśleć przecież. Dobra, pasażery. No usiądź, to jest logiczne miejsce.
Excuse me. I was saving that seat for my friend. Hello? Hello? Oh, hey, there you are. Yeah, no, this guy just took your seat.
Wyrzucą go.
I don't know.
Myślałem, że go wyrzucą. Manekin zadziałał, okno. Okno zadziałało, bo ja nie mogę. Nie, wiem, co się stanie chyba. Chyba tak. Tak. A, to jest timing event. Fajnie. Nie timing, tylko quick time event. Dobra, manekin jednak nie działał.
Whoa, check out this crazy coat rack. Oh, look at me, I'm a little hat holder person. Ooh, can I take your hat? Ooh, I wonder what's out the window. <laughs> Oh, it broke.
Aha, press F. To pay respect. Ja nie mogę, dobra. Jedną opcję mamy, nie zrobienie nic. Window. A, zamknięte. Bo w sumie logiczne. Free transform.
All right, lads, train's here. Let's get everything packed up before it gets too late.
Amogus! Amogus! Amogus był tam. Jej. Ja. Oczywiście, że mapa. Cofamy się. Trzeba po prostu. Aha, ale tego wrzuciło. W wodę go to wrzuciło. Okej. Henry Stickmin has drowned. Dobra, kolejny. No Leaf Mode musi zawsze, czyli zawsze Leaf Mode działa.
Uh-oh.
Jednak nie. Infini. No, Infini. Infini nie zadziała. To się zadziała, no. Ale ciemno jest w tym pomieszczeniu. Co to się stało się? Tak, oczywiście tak. Ej, samochodem wyjedziemy. Mission complete.
Okay, everyone, today's the day.
<laughs> Nic nie ma. No nie, no i tak to się robi. Kradnie się wszystko i tyle. Menu. Ending CO. Dobra, no to w sumie będzie jeszcze mniej odcinków, bo już mam jedno osiągnięcie, jakby to powiedzieć, zrobione. Jedno zadanie z nimi. I kolejne, no bo to za krótki odcinek byłby. Wiadomo. Okej. Tym razem uciekliśmy razem na tym motorze. Patelnia Inator 3000.
You sure this is where he's going to pick us up?
Czy tam Patelnia Killer się nazywał.
Ah, there he is. You said you did some work with him in the past or something?
Patelnia Killer 3000. Wojsko, rząd przyjechał do nas, przyleciał.
If you trust him, then so do I.
Hey, Henry. Nice to see you again. Who's your friend?
I'm Ellie.
Well, nice to meet you. Any friend of Henry's is a friend of mine. So, I was able to swing by and pick you guys up, but, well, you remember the captain. Yeah, he had to sanction this pickup. In return, we're gonna need your assistance again.
Sankcje? Jakie sankcje?
With the Top Hats. Again. I hope that's all right.
Well, it is the least we could do. He is helping us out.
Good. Let me fill you in on the details when we get into the air.
Alright, so what's left of the Toppat Clan is set up some sort of secret base out in the jungle.
Lecimy znowu ta sama placówka.
Seems like they're planning on launching some kind of space station into orbit.
Wow.
They'll be sitting pretty if they pull this off, so we gotta make sure that they don't do that. I talked to the general and he said he's pulling out all our main forces. He said that Henry and I made a good team last time, so he trusts that we can pull it off.
Henry and I make a pretty good team too. Don't count me out.
Then we're gonna make a great squad. The three of us will have no problems completing the mission. Why did you say it like that? Alright, we're there. I don't think I can get any closer without getting shot down.
W sumie zrobię listę z
No worries. We can get there from here.
Where are we dropping, boys?
Henry'ego Stickmana. Wszystkich map Henry'ego Stickmana. Dobra, no najpierw oryginalny pomysł, no wlecieć do środka, no. No i padli. No nie zadziałało, dobra. Gdzie lecimy? No tu polecimy, na tą wieżę.
We got some delinquents on the window of the control tower. I'll take care of it. Yeah, I was just about to close up.
Co ona robi? Co ona zrobiła? Czy ona jest jakaś normalna? O, to będzie... Dobra, to jest długie, już widzę. To już będzie długie. Już to widzę właśnie. Ona zapukała do drzwi po to, żeby zginąć. A, super. Dobra, i lecimy tu. Czemu ona pukała do tych drzwi? To mnie zastanawia.
That was weirdly smooth. So, what's the plan?
The rocket will be launching very soon. Please get on board immediately. I will not hesitate to leave you behind. Uh-oh, sounds like they're about to take off. You guys should get over there right away.
Ale to jest duże.
I'll be down to help as soon as I can.
No. Oczywiście, Minecraft, lecimy. Minecraft, lecimy budowanie mostów. Oczywiście do góry, czyli widzę, że tu jest jakiś... O, bloków zabrakło. Mięso, buty! Patyk! Mięso, buty, patyk. Nie, ja to muszę jeszcze raz zobaczyć. Build. Ja nie mogę. Mięso, buty, patyk. Budowanie mostu widzę. Widać. O.
Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. You died. Fajnie, map. Tutaj. Swap. Ile? Swap. Barrel. Beczka zadziała na 100%. 7 <laughs> bananów.
All right, I'm here. Combo time.
Nic nie róbmy. Super, mądre. Już będą dwie ścieżki chyba. A nie, dobra, bo już jak się swapniemy, to dobra. To tu rzut. To nie jest tak, jak ty miałaś moc, że możesz... Ty, a w sumie ty miałaś moc... Ona miała moc tą... Darth Vadera. No, można byłoby tak po prostu się tepnąć. O, fajna strzałka. Będzie w tym samym miejscu.
You guys are still running? You know, I can just pick you up.
W tym samym miejscu będzie. Oni biegną już zmęczeni w tym samym miejscu.
Oh, you're staying committed to your choice.
O, trochę przesunięte.
I can respect that.
Już są zmęczeni. No, tylko 20 minut jeszcze drogi zostało. Tylko.
All right, I'm here. Combo time.
Kanon.
Funny story, this cannon was actually built to fire humans. It's kind of weird. Hold on to your butts.
Nie zadziała. Nie zadziała jak nic.
Direct hit. Now quick, guys, you gotta stop that rocket from taking off.
A to przecież Henry Stickman to zadziała zawsze. Zawsze to zadziała.
Got a little bit of a situation.
Albo jednak nie zadziała. Albo jednak zadziała. Kurde, myślałem, że to jest quick time event.
All right, I'm here. Combo time. I gotcha.
Ręka. Ha, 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 fajnie.
All right, I'm here. Combo time.
Oczywiście, że siatka, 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 nie kliknęło mi, nie kliknęło mi.
All right, I'm here. Combo time.
Siatka, siatka, siatka. O! Nowy obraz. <laughs> Nowy obraz.
Yo!
Przez przypadek kliknąłem. Co to jest? Wszyscy tańczą.
Ale to...
Situation sorted.
Kurde!
Guys, the rocket's launching. We gotta do something before they get into orbit.
Lecą. Polecieli.
We need to come up with a plan. Quick.
Huh.
Dobra, zadziałało. Przez przypadek kliknąłem, ale zadziałało.
Yo!
Kliknąłem diversion, ale od razu. To dźwięków nie ma. Change back. This is film used to start off. You mean, że... Dobra, walić to. Nie, nie, nie pałujcie, nie pałujcie, nie, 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 nie bić. Fuzja. Oślepienie.
Who will challenge me? I'll take care of this. You think just 'cause you fused you're a match for me? Don't make me laugh.
Dobra.
Enough waiting around!
Ale bójka. A. I ich znowu połączyło. Mapa. Lecimy tu. Oczywiście, że Charles.
Okay, guys, I have the most awesome plan.
Plan Charlesa.
I'm gonna crash headfirst into the cafeteria window.
What do you mean? Like you're gonna jump out and smash it with your head?
Oh, no, with my helicopter. What do you guys think? I'm ready to...
Hold on, I don't really understand.
What's not to understand? It's simple. I fly the helicopter into the window.
But how does that help?
I don't really think you get it. Henry, you get it, right?
I guess I'm outvoted then.
I think it's a little bit out of range now.
A. No. No, oni przecież odlecieli. No, trochę. Dobra, oczywiście, że Henry, on ma bardzo dobre
Seems like Henry's got a plan.
So, uh-huh.
plany. On tyle razy uciekał z więzienia, że on ma najlepsze plany.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. That's a great idea.
Uciekał z więzienia, napadał na bank, on ma najlepsze plany.
All right, you guys do your thing. I'll be ready. What? Who's that?
A, tylko że on nie umie...
Did you set the autopilot? All right then, let's bail.
A, mission complete! Jeszcze idealnie wlecą. Samolot, helikopter podwójny.
Ah, what a move. Can't believe we did it.
Misja zrobiona.
Where'd you end up sending the rocket anyway?
That was a lot of fun. You know, feel free to call us if you got any more jobs to do together. Right, Henry?
Triple three. Dobra. Zrobione kolejne mam osiągnięcie. Ending TT. TT. Ale oczywiście... A, myślałem, że to takie łatwe, szybkie, a to nie. To Alice.
All right, guys, listen up. I got a plan.
Mówiłem, że Henry zadziała, bo tyle razy uciekał.
Henry and I will overload the engine room, causing an explosion. Charles, we'll need you to wait outside the auxiliary exhaust by the forward left booster.
Za mądre te plany.
We'll only have about 20 seconds to get out before it blows.
All right, I'll be ready. Now hurry.
Wywalą, wylecą.
Where is he?
All right, I'm in position. I don't see you guys, though.
Your left or mine. Menu! Dobra, to jeszcze zrobimy jedno. Mam zdaniem Minecraft był najlepszą opcją. Jeszcze zrobimy sobie, w sumie jak rząd i oni, to nie pasuje. Bo przecież... Did not make... Dobra, to jest to uciekanie. Uciekanie, cyk. 100. Ucieknięcie z tego więzienia. I zostanie w końcu.
The Romanian ruby and the Tunisian diamond. The orbital station allows the Toppat Clan to easily raid any place on Earth.
Henry?
Ale wchodzą.
Henry! I heard you died. Ah, man. The Toppat Clan has been causing a bunch of problems for me lately.
O, żyją.
Yeah, ever since they got that orbital station set up, they've been super strong. Now that I think about it, you and I made a pretty good team in the past. I bet we could take them out. It's starting to get personal.
Chłop już jest pijany.
Well, what do you say? You want to help me take them out for good? Awesome! All right, follow me. I have a way we can get into space. Secret government prototype. What do you think? There it is. All right, how do you want me to bring you in? Oh, this is so exciting. It's just like last time.
Dobra. A jak to się stało, że rząd ma samolot? Jak to się stało, że rząd ma samolot? Ten. On lata sobie. A ten sobie w kosmosie, to już jest niemożliwe, dobra. Oczywiście drop off.
All right, I'll just swing by, I guess, and drop you off.
Najmądrzejszy pomysł.
Hey, Chief. We're detecting a government ship approaching. Okay, so blow them up already.
O. 1 na 5 gwiazdek. Ile, gdzie to jest? To jest tutaj. To będzie też raz, dwa, trzy, cztery. Bo ogólnie będą raczej po 4 wybory tylko. 4, może 5 wyborów. Raczej.
Put on this spacesuit and hide in this ball of trash. What? It's a good idea, trust me.
No śmieci im się na pewno przydadzą. Pewnie spalą. Zgaduję, że spalą.
See? I told you it was a good idea. The Toppats have no clue you're there now.
Nie wiedziałem, nie...
I'm gonna stick back here, though, so they don't detect me. I should still be able to help you get inside from here, though. Uh-huh.
O, ale że to zadziałało? O. Myślałem, szczerze myślałem, że oni tu spalą.
It sounds weird, but this air bubble's gonna keep you breathing till you get to the side wings, alright? It's also really sturdy, so you don't have to worry about it popping on you. Unfortunately, it doesn't move very fast. Still working that one out. Yeah, don't worry, I'll keep you company till you get there. Shouldn't be a problem. What kind of movies do you like?
O! A! No, brak powietrza. A, nieważne. To mały problem, mały szczegół.
Yeah, I'll just beam you right aboard. Be a piece of cake.
Ale leci. Będzie. Ale to jest krzywo. To w ziemię poleci. Zabiję go. No właśnie. Hot knife. No oczywiście, że super akuto będzie ewidentnie działało.
This might make you a little nervous, but I'm gonna fire this super accurate laser shot right next to you.
Jak tu piszę super, super celny laserowy strzał, to na pewno zadziała.
It'll make a hole you can climb through and get inside, you know? We're under attack? Maximize the shields.
Zadziałało, ale oni tarczę użyli.
You know what?
Charles, on zadziałał, on wszystko zrobi.
No. Calls for some bold action.
Charles jest najmądrzejszą osobą.
I'm the bold action man. Warning. Critical damage to core. Please evacuate immediately.
Mówiłem, że jest najmądrzejszą osobą.
Always wanted to do that. Anyways, should probably find a way off this station before it explodes. Looks like the door's jammed. This is the only way through.
Super hot knife.
Button there on your helmet? Go ahead and press that.
Ciepły nóż.
It's a knife that's so hot it can cut through any material.
O.
You dropped it, didn't you?
O. O. O, super. No, podnieśmy.
1, 2, 3.
Jesteście silni. Ale mu palce zmiażdżyło. Hakowanie? Dobra, w sumie Henry...
I think I can hack this panel to get the door to open.
Nie, Charles, nie, bo ty nie umiesz. Ty nie umiesz hakować. On umie. Ten pan po lewej umie. Henry Stickman umie.
Yeah, I have no idea what I'm doing.
Dobra, więc Amogus.
I bet this vent leads somewhere on the other side.
Amogus, lecimy.
Crawling through the vents. These. Oh boy, we're running out of time.
Od razu. Bo żeby was nie zauważyli, jak wychodzicie z wentów.
Damage to core. Please evacuate immediately.
Nie mogą was zauważyć, jak wychodzicie z wentów. Mogę iść tu? A, bo tu już wyleciała. Pierwsza. O.
Got room for two more?
O, Amogus niebieski, malutki. Kolejny Amogus będzie.
Ah, well that was intense. Ah, can't wait to go home. Huh? Don't worry about me. I'll find another way.
O nie, on nie przeżył.
Henry?
Nie.
You there? Ah, man, that roughed me up. Got him, though.
Chyba nie przeżył.
There's gotta be another escape pod around here somewhere. We did it, though. We got him. Ah, it was a pretty good plan. You could say it was the greatest. General, the Top Hat station's been destroyed. Excellent news. What's wrong?
Rip Charles. Czekaj, jaką on ma datę tam? 1924? Albo 84, albo 80 chyba. 1984 tu na pewno chyba piszę. A tu piszę chyba 24 albo 64. Albo 14? Nie widać za bardzo. No, no bohater, no.
<laughs> Reverse thruster engaged.
Aha. Aha, i w drugą stronę, ja nie mogę, dobra. Widzimy się w następnym odcinku z tej gry, albo z innej, który następny odcinek będzie już we wtorek, czyli w sumie jutro. Jak jest północ, to w sumie już jest jutro. No i cześć.